Na dziś. Walka z komunizmem, wpływami wschodu, walka o religię, o tradycję. To nic, że Sowietów nie ma, ale postsowietów mamy wokół siebie cały czas. Pełno ich w mediach, pełno ich w finansach, pełno ich w polityce. I oni są naprawdę silniejsi. Nie tylko mamy się cieszyć z tego, że tym razem przegrali, ale zobaczcie, co się dzieje. Oni już nie szukają poparcia w Moskwie. Szukają po drugiej stronie, czyli na zachód, w takiej samej odległości. Między Moskwą a Warszawą i między Warszawą a Brukselą jest taka sama odległość, tysiąc sto dwadzieścia dwa kilometry. Straciliśmy jednego pana, to na kolanach idziemy do drugiego. Pomóż ta, ratuj ta, daj ta nam zachować to, co żeśmy ukradli, a my wam tu wszystko udostępnimy, wszystko wam zapewnimy. To jest istota tej komunistycznej okupacji. Po drugiej stronie polscy niepodległościowcy mają zbrodniarzy, ludobójców. I mówię to z całkowitą odpowiedzialnością. Naczelny dowódca Ludowego Wojska Polskiego, sowiecki marszałek Michał Rola-Żymierski, mówię dlatego sowiecki, bo to nie był polski oficer. On w dwudziestym ósmym roku, jako generał brygady, legionista pierwszej brygady Legionów, został postawiony przed polskim sądem za malwersacje finansowe. Został skazany na karę kilku lat więzienia, wydalony z wojska, zdegradowany do stopnia szeregowca. To Stalin mu nadał stopnie. Stalin go zrobił naczelnym wodzem Ludowego Wojska Polskiego. I on jest dyspozycyjny. Po wyjściu z więzienia na początku lat trzydziestych wyjechał do Paryża. W Polsce nie było dla niego miejsca. Wtedy jeszcze coś takiego jak honor coś znaczyło. Nikt nie chciał się z kimś takim zadawać. Trzech jego braci rodzonych już tam mieszkało. Wszyscy trzej pracowali dla sowieckiego wywiadu. On dołączył jako czwarty. Zdrajca, a w Polsce Ludowej był to bohater Wojciecha Jaruzelskiego. czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Michał Rola-Żymierski wydaje do swoich podwładnych, do Ludowego Wojska, rozkazy nakazujące popełnianie zbrodni wojennych, już po zakończeniu działań wojennych. W toku akcji przeciwko bandom do niewoli nie brać przywódców i oficerów dowództwa dywersyjnego. On nakazuje tych ludzi mordować na miejscu. Jak się czyta raporty grup operacyjnych, tak to właśnie wygląda. Często są informacje. W toku walk wzięliśmy do niewoli kilku osobników w przedwojennych mundurach Wojska Polskiego z przedwojennymi orzełkami na czapkach. Mieliśmy ich przesłuchać i spisać dane personalne, ale obecni na miejscu oficerowie, czy bezpieki informacji, czy K B W, kazali ich natychmiast rozstrzelać i zakopać, co też uczyniliśmy. Nie wiemy kogo, nie wiemy gdzie.
Ci ludzie przepadają na zawsze. Pacyfikacje w terenie, jakie komuniści przeprowadzają, są bardzo drastyczne. Jednorazowo mordują do kilkuset osób. Dzisiaj wiemy dużo o obławie suwalskiej, lecz nie wiemy o jej finale, efekcie, gdzie ci ludzie są pochowani, gdzie są zagrzebani, ale wiemy, jak ta operacja wyglądała. Chodzili po domach i wyciągali mężczyzn. Następnie ich wszystkich gdzieś załadowali, wywieźli w nieznane. Ci ludzie przepadli. Do dziś trwa tak jakby walka o odzyskanie już teraz tylko i wyłącznie wiedzy od strony sowieckiej. I Sowieci co kilka, co kilkanaście lat jakiś dokumencik udostępniają. O tak, znaleźliśmy. Tak, widzicie, była taka operacja. To, że była, to my wiemy, ale jak dalej to wyglądało, tego nie wiemy. I szczególny przypadek. Mój amerykański znajomy, który wysłuchał audycji o operacji suwalskiej, o obławie suwalskiej, wstrząśnięty informacjami, jakie tam usłyszał od ludzi, którzy tę obławę pamiętali, zwrócił uwagę na specyficzne nazwisko pułkownika Sznepfa z informacji wojskowej, współuczestnika tej akcji. Jego syn jest obecnie, Ryszard Schnepf, jest ambasadorem trzeciej Rzeczpospolitej w Waszyngtonie, w Stanach Zjednoczonych. Napisał do niego ciepły, normalny list. Ja do pana nic nie mam. Ja rozumiem, że pan jest tylko dzieckiem. Pan nie ponosi odpowiedzialności za rodziców. Ale może w domu się o tym rozmawiało, może pan coś usłyszał, może pozostały jakieś dokumenty rodzinne. Wie pan, to dla rodzin jest ważne. Gdyby pan powiedział to, co pan wie, byłaby dla tych rodzin wielka ulga, że można ich odnaleźć. A ten mu odpowiedział, normalnie oni ignorują, ale mu odpowiedział. I to jak odpowiedział? Mój tatuś jest bohaterem odznaczonym Virtuti Militari, a historię to ja znam lepiej, bo jestem doktorem i z takimi jak pan to ja w ogóle nie będę dyskutować. To jest poziom dyplomacji trzeciej Rzeczpospolitej. Tylko mówię, o tej obławie, o obławie suwalskiej wiemy, ale nie wiemy tak naprawdę, ile było takich obław na ziemiach polskich, ile było ofiar. Niektóre z nich są opisane, ale z bardzo prozaicznego powodu. czternastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na terenie północnego Mazowsza jest taka obława. Grupa operacyjna Ludowego Wojska, K B W, U B i Milicji Obywatelskiej wkracza do wsi. Aresztują, zgarniają wszystkich dorosłych chłopów, około dwustu osób.
Wrzucają na ciężarówki, wywożą w nieznane. I pewnie nikt by do dziś o tym nie pamiętał, ale komendant powiatowy Milicji Obywatelskiej w Przasnyszu pisze w meldunku nadzwyczajnym do komendanta wojewódzkiego milicji o oddanie jego milicjantów, że tam w tej wsi akurat było kilku jego milicjantów i oni nie zostali sprawdzeni, wyczytani, też zostali załadowani z tą resztą chłopów, gdzieś pojechali. Jeśli oni jeszcze gdzieś są, jeśli żyją, to ja bym prosił, żeby ich oddać, bo to są moi funkcjonariusze. Oni oczywiście nie wrócili, ale mamy opis akcji, datę, miejscowość i przebieg tej akcji. Otóż ten milicjant pisze do swojego przełożonego. Zachowanie się przeprowadzających akcję było bardzo brutalne i zupełnie podobne do zachowania się Gestapo. Komuniści sami się przyrównywali, jakie stosują metody. Wcale się tego nie wstydzili. Do tego masowe rabunki. Mamy mało czasu, żebym to przytaczał, ale takie typowe protokoły konfiskaty mienia wszelkiego rodzaju, jak oni to nazywali, sporządzane przez grupy ubeckie, przez grupy K B W, wyglądają w ten sposób. W czasie akcji zarekwirowano następujące przedmioty. Makatki lniane, zasłonki, zasłonki okienne, marynarki męskie, kapy na łóżko, palta dziecinne, sukienki dziecinne, płaszcze deszczowe, chodnik podłogowy, zasłonki kuchenne, lampa nocna, zegar, lustro, kapa na łóżko, makatki ścienne, kury, świnie, sieczkarnia, krowy, wiadro, miednica, dwa konie z wozem, uprząż, poduszki, pierzyny. Stwierdzamy, że konfiskaty dokonano zgodnie z prawem. Jak można ograbić obywatela, nawet w świetle komunistycznego prawa, który nie jest skazany prawomocnym wyrokiem na utratę mienia? A tak to wyglądało. Przyjeżdżali do wsi, człowiek podejrzany o sprzyjanie bandom był aresztowany, na ogół przechodził ciężkie bicie, tortury, czasami tracił życie na oczach rodziny. Zabierano wszystko, co było ruchome. Następnie do ścian domów, to były przecież domy drewniane, przywiązywano łańcuchy albo liny stalowe i ciężarówkami albo ciągnikami rozrywano taki dom na kawałki. Do pięćdziesiątego szóstego roku taka rodzina mogła sobie wybudować nowe lokum, ale tylko do poziomu gruntu. Ziemiankę, która nie mogła wystawać ponad powierzchnię ziemi. Jeszcze w latach siedemdziesiątych takie ziemianki widziałem na Kielecczyźnie. Jako bardzo młody człowiek chodziłem tam sobie po lesie, byli fajni miejscowi ludzie. I ja myślałem, że to są jakieś, a może partyzanci z wojny czy coś, no ale na odkrytym terenie, na, na polanie, takie rzeczy. Oni mówią, nie, to ludzie tak mieszkali. Ja mówię, to z biedy? No, z biedy też. Komuniści niszczyli domy. Tu cała wieś, panie, była zniszczona, spalona.
No to przecież mogli się odbudować. Nie mogli właśnie, mogli siedzieć w ziemiankach. Tak właśnie siedzieli. Tak wyglądała lokalna Polska. I do tego masowe aresztowania, masowe wyroki. Ponad pięć tysięcy ludzi zamordowanych na mocy wyroków sądów wojskowych. Wszystkie wyroki były nielegalne w świetle komunistycznego prawa, tak jak mówiłem. Przy czym to nie byli żo- żołnierze. To nie chodzi o masę, pięć tysięcy. To jest resztka polskich elit. To jest rotmistrz Witold Pilecki. To jest generał Emil Fieldorf. To jest Włodzimierz Marszewski, jeden z najwybitniejszych polityków tamtego okresu. Mąż stanu, który po wojnie w naturalny sposób byłby prezydentem Polski, a nie jakieś sowieckie bydle o pseudonimie Iwaniuk w N K W D, Bolesław Bierut i tak dalej. Pięć tysięcy ludzi, wojskowych, polityków, przedstawicieli polskiej nauki, kultury i sztuki zostało przez komunistów wymordowanych, żeby zrobić dla siebie miejsce. Ponad dwadzieścia tysięcy ludzi zamordowali w aresztach, więzieniach, jeszcze przed postawieniem tych ludzi przed sądami. Te śledztwa były bardzo intensywne. Ludzie byli w różnym stanie, nie wytrzymywali. I od kilkudziesięciu do stu kilkudziesięciu tysięcy ludzi zamordowali w takich pacyfikacjach, obławach, tajnych, jawnych egzekucjach. Często to wyglądało tak, że w czterdziestym siódmym roku ujawnieni żołnierze A K wracali do domu, do gospodarstwa, a tu wieczorem przyjechała grupa operacyjna. Wyciągali tego człowieka przed dom, na oczach rodziny, na oczach dzieci, mordowali go, ale nie do końca, tak żeby jeszcze przez wiele godzin żył. Stali z tymi szpikulcami na karabinach, pilnowali, żeby nikt z rodziny nie podszedł, nie podał wody, nie pożegnał się. Musieli patrzeć na śmierć swoich bliskich. Do tego bandy pozorowane, czyli tworzyli pseudooddziały partyzanckie, które udawały podziemie, przechodziły gdzieś przez teren i ludzie pomagali. Oni mówili, że są z rozbitych jednostek sto kilometrów gdzieś dalej. Wtedy ludzie się tak daleko nie znali. Ktoś dał wody, ktoś mówił, tam nie jedźcie, tam milicja, tam przeszło wojsko, albo dali kontakty na prawdziwych niepodległościowców, a za dwa, trzy dni przyjeżdżała grupa operacyjna i pacyfikacja. I wiedzieli kogo. Już mieli sprawców, mieli tych, którzy byli po drugiej stronie. I znowu mordowanie. A często robili to w sposób niezwykle perfidny. Przyjeżdżali jako rzekomi partyzanci z opaskami A K na ramieniu. Chociaż akowcy nigdy takich opasek nie nosili. Mordowali na przykład kobietę w ciąży, nauczycielkę, mordowali proboszcza, sołtysa, a następnego dnia państwowy pogrzeb i przemówienia. Bandy reakcyjne przyjechały, zabiły tą drogą nauczycielkę w szóstym miesiącu ciąży. Zobaczcie, komu wy pomagacie. Ludzie w to wierzyli.
Do tej pory jeszcze na wielu terenach mówią, tak, przecież widzieliśmy, opaski A K mieli na ramieniu. No mieli, tylko to nie byli akowcy. I dzisiaj, gdy sięgamy do dokumentów i wiemy, że tych grup, grup pozorowanych było wiele rodzajów, bo były tworzone przez Ludowe Wojsko Polskie, przez K B W, przez Informację Wojskową, przez U B i przez Milicję Obywatelską. Każda z nich popełniała zbrodnie. Pięć różnego rodzaju grup pozorowanych. Nie mówię, że pięć jednostek było, tylko pięć instytucji je tworzyło. I teraz skalę zbrodni aż trudno sobie wyobrazić. Na śmierć skazywano praktycznie za nic. Mam przed sobą wyrok z dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Na dwudziestoczteroletniej kobiecie popełniono zbrodnię sądową. To jest matka dwojga małych dzieci. Jadąc pociągiem między Warszawą a Krakowem w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pociąg został zatrzymany, jest obława, przeszukania. W jej torebce znaleziono gazetkę konspiracyjną z okresu okupacji niemieckiej. Z jakiegoś powodu nie wyrzuciła, może była przywiązana. Z tego powodu jest skazana na karę śmierci, pozbawienie praw publicznych, obywatelskich na zawsze oraz przepadek całego mienia. Mówię, dwo-, matka dwojga maleńkich dzieci. Uzasadnienie. Brała czynny udział w organizacji Narodowe Siły Zbrojne, pełniąc do końca lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku funkcję łączniczki. Jako łączniczka przewo-, przewoziła gazetkę O N Z, przez co udzieliła pomocy związkowi mającemu na celu obalenie demokratycznego ustroju państwa polskiego. Bolesław Bierut nie skorzystał z prawa łaski. Ta kobieta, tak jak wiele innych osób, została zamordowana. Jak mówimy o tym powstaniu, to nie wchodząc w szczegóły, ile było organizacji, jakie były oddziały, jakie miały osiągnięcia, gdzie, kiedy rozbito areszt, więzienie, jak się te oddziały zachowywały, były bez zarzutu. Cała ta propaganda wobec nich dzisiejsza jest po prostu obrzydliwa. Nawet trudno się przed tym bronić, bo oni mają środki wyrazu. My nie bardzo. Są publikacje naukowe, które to całkowicie dawno wyjaśniły, a oni cały czas publikują, że Łupaszka to był morderca dzieci i ludności cywilnej, że Ogień mordował Żydów na podstawie sfałszowanego przez U B jego dziennika osobistego, który prowadził. W roku dziewięćdziesiątym został odnaleziony jego prawdziwy dziennik w zbiorach ubeckich. I co z tego? I do dzisiaj tą starą wersją ubecką posługują się ci, którzy nie chcą wiedzieć, jak było naprawdę. Dziś musimy wiedzieć przynajmniej te elementarne, podstawowe rzeczy, że było coś takiego jak powstanie antykomunistyczne, że ludzie, którzy brali w tym udział, zostali wyklęci, zostali odrzuceni, że byli pohańbieni fizycznie, czyli ich szczątki doczesne. Przecież odcinano głowy ofiarom. Józef Ranciak Pseudonim Lalek, ostatni partyzant Winu, który zginął w walce już ze Zbecją, nie Ubecją, dwudziestego pierwszego października sześćdziesiątego trzeciego roku, nie dał się wziąć żywcem. Został pozbawiony głowy. Rodzina ciało odzyskała, ale głowy nie. Dopiero kilka miesięcy temu jego czaszka została odnaleziona. Człowiek, który ją trzymał w szafie w jednostce medycznej, wiedział, kto to jest. Dzięki badaniom D N A ta czaszka wróciła do reszty jego szczątków doczesnych. Ale inni nie są odnalezieni. Też tak byli hańbieni. Tak pozbawiono głowy kapitana Stanisława Sojczyńskiego w Warszyce. Został skazany na śmierć i objęła go amnestia. Gdyby wyrok miał być wykonany dzień później, on by przeżył. Specjalnie przyszli w nocy, zabili, odcięli głowę, że jeśli ktoś kiedyś go znajdzie, żeby jego ciało nie wróciło tam, gdzie być powinno. Żeby jego bliscy, krewni, jego podwładni nie mieli jego grobu, żeby nie mogli się pomodlić, nie mogli zapalić świeczki. Z drugiej strony była zbydlęcona komuna. I dzieci, los dzieci z tamtego okresu. Jak komuna mówi, że podziemie niepodległościowe prześladowało dzieci. Proszę bardzo, najmłodszy więzień polityczny w Polsce Ludowej, aresztowany po raz pierwszy, bo siedział dwa razy, miał trzy lata i siedem miesięcy. Syn majora Antoniego Żubryda, pseudonim Zuch, z podkarpackiej struktury N S Z-owskiej. Został aresztowany, osadzony w więzieniu na zamku w, w, w Wojewódzkim Urzędzie Bezpieczeństwa Publicznego w Rzeszowie razem z ciotką i z babcią, bo przecież wymagał opieki. Sam byłby nieporadny, nie dałby sobie rady. Jego ojciec go ratował, wziął do niewoli kilku milicjantów i zagroził, że wyrok będzie na milicjantach wykonany, jak nie oddacie mojej rodziny. Wtedy ich wypuścili. Drugi raz w kwietniu czterdziestego szóstego roku pan Janusz Żubryd, już mając cztery i pół roku, czyli dużo starszy, ale w dalszym ciągu dziecko, aresztowany i znowu z ciotką i z babcią, bo ktoś musi się nim opiekować. Dostaje formalną sankcję prokuratorską. Jaką? Że został aresztowany za współdziałanie z bandą Żubryda, czyli własnego ojca. Czteroipółletnie dziecko. Siedzi aż do śmierci ojca. Ojciec został zamordowany przez agentów ubeckich razem z jego matką, która była w zaawansowanej ciąży. Jego morderca nigdy nie odpowiedział przed sądami trzeciej Rzeczpospolitej. Zmarł niedawno w Warszawie, nieruszany, lekko niepokojony. Jak? Młodzież robiła demonstrację, młodzież informowała, że na tym osiedlu mieszka zbrodniarz komunistyczny. To było wszystko, co można było zrobić. Znany, ceniony filmowiec Polski Ludowej, a następnie trzeciej Rzeczpospolitej.
Chciałbym tu Państwu przytoczyć jeszcze tylko dwa krótkie cytaty. Jest bardzo późno, nie zdążymy, nie zdążę powiedzieć o wszystkim. Ale jak wyglądały instrukcje wykonywania kar śmierci? One nie były przestrzegane. Każdy z tych zbrodniarzy właściwie mordował sam. Ale nawet w instrukcjach z naczelnych władz Polski Ludowej wychodziły zalecenia, jak to należy robić, które są wstrząsające. Skazani mają mieć ręce i nogi związane. Wyroki wykonywać w miarę możliwości na oczach innych więźniów. Samo pozbawienie życia skazańca ma się odbyć przez oddanie strzału znienacka w kark delikwenta, a ciało należy zagrzebać w pobliżu. I tak właśnie robiono. czterdzieści lat po ustanowieniu Polski Ludowej człowiek honoru Gazety Wyborczej i Adama Michnika osobiście, Czesław Kiszczak, w rozkazie o czterdziestą rocznicę powołania Urzędów Bezpieczeństwa do swoich podwładnych wygłasza okolicznościowe przemówienie, które tak naprawdę tę drugą stronę obowiązuje po dziś dzień, bo tak przecież działają. Chylimy czoło przed bohaterstwem i poświęceniem wszystkich obrońców władzy ludowej, którzy polegli i tych, którzy są dziś pośród nas. Ich czyny i ofiara pozostaną w pamięci społeczeństwa. Pozostaną w najlepszej tradycji naszego resortu jako bezcenny czynnik jego siły ideowo-moralnej. A my musimy zrobić wszystko, żeby to byli komuniści przeklęci na zawsze. Ale nie to, że będziemy ich gdzieś zagrzebywać, chować. Nie, pokazywać, wytykać palcami. Wszędzie tam, gdzie rodziny bronią dobrego imienia, jak oni mówią, swoich przodków, trzeba ich piętnować. Trzeba mówić, co to znaczy dobre imię i co dziadek, wujek, ciotka czy starszy brat, jak w przypadku Adama Michnika, co robili. To też jest część naszej pamięci. To jest też także część tej historii. Nie tylko odtwarzamy historię naszą, ale musimy odtworzyć historię naszych okupantów. Nie pozwolić im normalnie żyć w naszym kraju, bezkarnie, żeby z nas szydzili, żeby szydzili z naszych bliskich. Dziękuję bardzo.